Tak jak powiedziałem. Owieczki, można, tak? Wy uciekacie tam, oni was muszą złapać, można wywalać tylko w polu karnym. Na gwizdek, pozy się żywo, żywo, wyłapać, wyłapać, wyłapać. Dobra, łap, jest, Kuba, schowaj się, Karol schowany. Dobrze, brawo, brawo, była pani. No, tak.
Szybko!
O, Kuba, obserwuj.
Szybko! Nie!
Jeszcze, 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 jeszcze. Tutaj na tym terenie. Gra, najpierw będziemy grać głową, czyli dobieracie się w pary.
Kuba, ej!
Dobieracie się w pary, tak?
Eryko!
I ćwiczymy. Zaliczone jest tylko wtedy, jak kolega złapie. Lekko rzucamy, tak? Hop. Popatrz, Franek, chodź. Lekko. Tak, żeby Franek mógł trafić. Franek, musisz wycelować do mnie do ręki, tak? Pokaż, jeszcze raz. Franek, lekko ci rzucam, więc musisz trafić. Bardzo ładnie, tylko że to nie jest zaliczone. Bo ja muszę to złapać. No, lepiej. Bardzo ładnie, Eryk. Hop.
Mamy
Ciężkie warunki, ale dacie radę. Dwa, później będziesz szukał, na razie normalnie. Hop, bardzo dobrze.
11 mamy. 12.
Chodź tu bliżej. Lekko, patrz. Hop. Dobra, dobra,
1.
hop, tak jest. Świetnie. Tak, Eryk, no potrafi tą piłką uderzyć. Proszę, hop.
No.
Świetnie, Kamil, Karol. Hop. Dobrze. Dawaj, Kamil.
1, 2, 2, 4.
Będzie ci łatwiej. No. Próbujemy, próbujemy. Hop.
1.
Karol, do góry, do góry.
Mój nos.
Nie, rzuć mu na głowę, na czoło mu. I Karol, pokaż, jak to się robi. Eryk, rzucaj mu lepiej. Eryk, teraz się przyłoż trzy razy. Hop. Lepiej. Mocniej mu rzuć. Hop, dobrze, świetnie. Jeszcze, Karol, Karol. Hop. I jeszcze mu rzuć raz. Dobrze. Brawo. Tak? To.
Dobra.
Dobra, hop. Tak jest, Kamil, świetnie. Jeszcze raz, Kamil. Dobrze. Tak, no źle mu teraz rzuciłeś troszeczkę. I Eryk. Tak.
Nie Norbi, Karol.
Ale tam jest jeszcze Norbi obok ciebie, który też świetnie głową odbija. Pięknie. Tak.
No jak ten mi odbije?
Tak.
Hop, hop, hop.
20 mamy.
Eryk, lepiej, chodź, patrz. Karol, hop. Żeby on się rzucił na tego szczupaka. Patrz, ja teraz rzucam, ja chcę pokazać ci, żebyś wiedział, jak rzucać mogę. Patrz, lekko, a on się dorzuci się. O, świetnie, i wstawaj. Hop, bardzo ładnie. I rzucaj, rzucaj mu, Eryk, no. Spokojnie nogi, niech on się przygotuje, tak. Świetnie, Michał. Bardzo dobrze, piękne pady. Tak. No, Dawid.
Dalej.
Rzuć się, Dawid, na ziemię, nie bój się.
2. Karol, nie pana trenera.
Szybciej. Daj piłeczkę, ja wam rzucę, daj piłeczkę. Świetnie. O, świetnie, tutaj kamera pracuje. Dobrze, hop. Dobrze.
4,
Rzuć się, hop. No, tu, dawaj, dawaj, już rzucaj, już.
9,
Świetnie, Litwa. Okej, zmiana.
6,
Brawo dla tej grupy. Eryk, no.
1.
Brawo, Eryk. Dawaj, zrywaj na linię. Poczekaj, Kamil, Karol, rzucaj mu lepiej, żeby on się przygotował. I teraz, lekko, a Eryk sobie już da radę. Brawo, Norbert. Zaraz za mocno mu Litwa rzucasz. Chodź tak do góry. Płasko mu rzuć.
No, musisz do tego się rzucić.
Bardzo dobrze, Norbert.
Tak. Nie?
Poczekaj, niech on się... Przyjmujemy na głowę i oddajemy, tak?
A.
Przyjęcie głową i oddanie. Proszę. Hop. Przyjmij Litwa, hop. I brawo, świetnie zaliczone.
Musisz dwa razy główką. Tak.
No, lepiej, żeby mocniej, żeby rzucić troszkę.
Wyżej, wyżej.
Wyczujcie odległość.
Trzeba. Nie.
Bardzo dobrze. Czy wam się udało już?
Ile mamy? 7,
Kto idzie? Kuba.
9.
Przyjmij na głowę tak i do mnie. No. I odegraj. Idźcie, chłopaki. No pięknie. Hop. I do trenera. No nie udało się tym razem. Dobrze. Drugą jest tylko...
5,
Piłkę. Trzymamy się. Trzymaj, hop. W skończonym treningu nie może być takiej sytuacji, że zostają piłki na zewnątrz. Ja mam to znosić? Proszę sobie usiąść. 1, 2, 3, 4, 5. Gdzie jest szósta piłka? Jest i szósta piłka, bardzo dobrze. Słuchajcie, nie może być, ja to będę powtarzał na każdym kroku, sytuacji, że sprzęt zostaje na boisku. Musimy go znieść, na pewno ja go nie będę znosił, wy jesteście od tego. Porządek i dyscyplina musi być, to jest pierwsza zasada.
Kolejna rzecz. Widzicie, jakie są warunki. Pada deszcz, jest zimno, ale to nie oznacza, że w takich warunkach się nie trenuje. Wręcz przeciwnie, trenujemy w takich warunkach. Tak? Bo kiedyś przyjdzie sytuacja, jak będziecie już piłkarzami, że będzie burza, że będzie gradobicie, że będzie śnieg, a trzeba wyjść i zagrać mecz, tak?
Że będzie gra.
I my się żadnej pogody nie boimy. I nigdy nie będziemy bali, będziemy zawsze trenować. Ostro i wytrwale.
Jeszcze pamięta pan, jak w tym obozie był ten mocny wiatr? O.
I wejdziesz taki mokry tacie do samochodu?
Ja.